Moi drodzy, moi kochani, moi najmilejsi, bądźcie serdecznie przywitani. Takimi słowami codziennie rano budzi nas ojciec Adam Szustak, dominikanin, wędrowny kaznodzieja, rekolekcjonista znany wśród Polonii na całym świecie. I właśnie dzisiaj razem z Szustakową Pandą, którą znamy z serii Szósta rano z każdego piątku, chcielibyśmy Was zaprosić na rekolekcje, które w polskiej parafii w Reading poprowadzi ojciec Adam Szustak. Startujemy w piątek 21 września o godzinie 19 mszą świętą i po niej konferencją, a kończymy w niedzielę 23 września o godzinie 18 również mszą świętą i konferencją wygłoszoną przez ojca Adama Szustaka. Kochani, niech nie zabraknie tutaj nikogo. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Przyjdźcie, posłuchajcie i zobaczcie, co poprzez osobę i poprzez usta ojca Adama Szustaka chce powiedzieć do nas Pan Bóg. Zapraszamy do Reading.